Każdy z nas posiada maila, na którym dostaje masę różnych wiadomości. Zazwyczaj jest to za naszą zgodą, ale nie zawsze. I tu z pomocą przychodzi nam folder spam, w którym najczęściej znajdują się maile o wątpliwej treści. W tym filmie właśnie to obczaję. Sprawdzę dziwne propozycje, a na dodatek poklikam w różne linki. Siema! Jak już wiecie po intrze, w dzisiejszym materiale będę sprawdzał folder spam mojego maila. A w sumie to nawet nie z jednego maila, tylko aż z trzech. Totalnie nie wiem, czego się spodziewać, ale wiem jedno. Dwa maile są publiczne i jest jeden mój prywatny. I z tych wszystkich maili wiadomości z folderu spamu wysłałem na nowego maila. I przy okazji zrobiłem nową VM-kę, żeby wszystko było clean i nie groziło mi przejęcie konta na YouTubie. Jest to dosyć popularny sposób na pozyskanie takiego konta. Co znajdziemy w tych mailach? Totalnie nie wiem, czego się spodziewać po dzisiejszym filmie, ale wiem jedno, że na ten moment mam 81 wiadomości i wszystkie je dzisiaj przejrzymy. Oglądajcie do końca, bo planuję taką dosyć ciekawą akcję na drugi odcinek, ale to musicie być uważni. Więc uwaga, zobaczmy pierwszy mail, który jest pod tytułem Dzwoniliśmy do ciebie 3 razy, wszystkie twoje zdjęcia i filmy zostaną usunięte, podejmij działanie. No wysoko, wysoko. Okej, mamy tutaj cloud. Twoje miejsce na dawnych danych jest prawie pełne. Wykorzystano 4,2 GB na 5. Wiadomo, jest to fake, bo ja mam na przykład wykupione w iCloudzie 200 giga, no ale dobra, okej, czytajmy dalej. Możesz nie być w stanie wysyłać albo odbierać wiadomości e-mail. Aby dalej korzystać z usługi chmury, wypróżnij miejsce lub zwiększ swój plan przechowywania. Twoje pliki są bezpieczne na ten moment, ale mogą zostać usunięte, jeśli chmura nie zostanie odświeżona. Ulepsz plan teraz i otrzymaj dodatkowe 50 giga pamięci magazynowej. Nie czekaj. No i właśnie w tym momencie mamy przycisk, na który zazwyczaj się nie klika, bo jest to delikatnie mówiąc niebezpieczne. Ale po to jest ten film, żeby sprawdzić, co się wydarzy, kiedy kliknę właśnie. Patrzcie, mamy coś takiego. Przypomnienie o pamięci cloud. Twój cloud może być pełny. Nowe zdjęcia, bla, bla, bla. No dobra, dajmy uaktualnij teraz. I uwaga, patrzcie, coś się ładuje. Prawie pełne, prawie pełne. Pa, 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 pa to. Pozostało tylko 300 mega. Co tam, że tutaj w wiadomości jest mowa o 800, a <laughs> na stronie mamy tylko 300. No ale dobra, okej, dajemy rozszerz pamięć i co się teraz wydarzy? Ładuję, ładuję, okej. Total Drive, super okazja, oszczędź 80 euro off. Boże, jakie to są... O, tragedia. Ale patrzcie, mają tutaj opinię. Aha, to jest obrazek. Tego nie możemy kliknąć, żeby sobie zweryfikować, czy rzeczywiście ta strona jest legit. No ale dobra, spójrzcie na tą zarąbistą ofertę. Mamy Total Drive Premium za 19 euro i mamy tutaj rabat rzeczywiście 80 euro, czyli no dosyć dobra promka. Patrzcie, oni się tutaj chwalą, że mają opinię na Trustpilot i wbiłem na tą stronę, w sensie ja ją znalazłem, bo nie mogłem wbić przez ich stronę oczywiście. No i mamy 3 opinie i każda jest na jedną gwiazdkę. No chyba nie muszę tutaj nic dodawać. Zanim przejdziemy dalej z filmem, chciałbym wam przedstawić sponsora dzisiejszego filmu, czyli firmę Ugreen Polska. Pewnie się zastanawiacie, co ja robię w ogóle w samochodzie. Otóż produkt, który chciałbym wam pokazać, jest ładowarką samochodową i jest to Ugreen EC604 o zaskakującej mocy ładowania 145 W. Nie dość, że mamy w niej szybkie ładowanie, to możemy podpiąć aż 4 urządzenia naraz. Mamy dwa wejścia typu C, rozwijany kabel na 70 cm z 8 ustawieniami długości oraz jedno wejście typu A, jeżeli chcemy podpiąć jakiś inny kabel. Ładowarkę wyposażono w wielowarstwowy system zabezpieczeń, który chroni przed przegrzaniem, zwarciem czy przepięciem, więc mamy pewność, że zabezpieczy zarówno urządzenia, jak i sam zasilacz. Uważam, że jest to naprawdę fajny sprzęcik dla każdego kierowcy, jak i pasażera. Link do oferty znajdziesz w opisie, a my lećmy z tym filmem dalej. Kolejny mail jest o treści: zablokowaliśmy twoje konto w dniu, ok? Twoje zdjęcia i filmy zostaną usunięte, podejmij działanie. Czyżby to było znowu to samo? Nie, to jest jakaś inna strona. Mamy cloud ze znakiem towarowym R. Próba płatności się nie powiodła podczas odnawiania subskrypcji twojej chmury. Nie udało się odnowić twojej pamięci w chmurze. Twoja metoda płatności wygasła. Zaktualizuj bla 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 bla. No dobra, okej, w takim razie dajmy szczegóły zamówienia i zobaczmy, gdzie to nas tym razem przeniesie. Na tą samą stronę, człowieku. Czy wy to widzicie? Ja pierdzielę, nie? Kolejny mail jest z taką samą treścią, tylko jak widzicie, różni się to dosyć mocno, jeżeli chodzi o design, ale jak damy sobie tutaj update, tego co mi się wydaje, też nas przeniesie właśnie na tą stronę, na której już dzisiaj byliśmy dwa razy i pewnie będziemy po raz trzeci. Nie! Wow, zaskoczenie. Albo i tak? To się minimalnie różni od tamtego. I patrzcie, mamy teraz 5 minut i możemy za 7 zł <laughs> odzyskać nasze wszystkie pliki. Dobra, dajemy, żebyśmy sobie to zupgrade'owali i uwaga. Dobra, dajemy kontynuuj. Gdzie to nas przeniesie? Co prawda jest to inna strona, ale jak możecie zauważyć, łudząco podobna do tamtej wcześniejszej. I tutaj mamy Total AV. Super okazja, oszczędź 80 euro. Ej, dobra, czyli w zasadzie jakiś chłop zrobił sobie bota, który mu tworzy właśnie takie szablony stron i wysyła masowe wiadomości do wszystkich maili, które są publiczne. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, jeżeli ktoś ogarnia, może napisać w komentarzu. Zanim przejdziemy do kolejnego maila, chciałbym, abyście zostawili subskrypcję na tym kanale oraz łapę w górę. Jeżeli będzie dwa koła, to lecimy z kolejnym odcinkiem, a kolejny odcinek będzie gruby, ponieważ właśnie w tym momencie wyświetla wam się mail, na którego możecie spamić. Możecie wysyłać dosłownie co chcecie, z tym, że no pamiętajcie, że to będzie pod YouTube'a, treści nie mogą łamać regulaminu, bo nie pojawią się w filmie, nie? Dobra, teraz będzie grubo, bo kolejny mail jest z jakiejś randkowej aplikacji, do której ja się nie rejestrowałem, żeby była jasność. Mamy tutaj: naprawdę cię wybrała, napisała do ciebie, teraz twoja kolej. Odpowiedz i poznaj ją, bo nic więcej tutaj nie mamy, więc no kliknijmy, kliknijmy, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Okej, dobra, to jest strona, której wam totalnie nie mogę pokazać, ale jak się możecie domyślić, prowadzi do serwisów, które są dla osób dorosłych. Ale to nie wszystko, bo mamy kolejne takie wiadomości. Dlaczego właśnie ty? Bo na ciebie czekała. <laughs> Niektóre spotkania zaczynają się od kliknięcia, a reszta to już uczucie.
Jest. Kto to wymyśla, nie? Dobra, odblokuj profil. Co tutaj się wydarzy? Czy to będzie ta sama strona co wcześniej? Nie, to nie jest ta sama strona co wcześniej. Okej, mamy tutaj Tindera tylko dla dorosłych. Boże, co to jest? Gorące singielki, ale tragedia. Dlaczego ludzie takie rzeczy wysyłają maila? Znaczy ja wiem, że to boty, ale nadal, o co chodzi? W sumie jak teraz o tym myślę, to bardziej mnie przeraża fakt, że ktoś w to wierzy, nie? Cześć, obczaj Beer 05. Nazywam się Maria, oto zdjęcia. Proszę ich nie publikować, są bardzo osobiste i przeznaczone tylko dla ciebie. O nie, ej, dlaczego my weszliśmy w takie tematy? No dobra, odpalmy, zobaczmy, gdzie to nas przeniesie. Człowieku, mamy jakiegoś Tindera dla dorosłych. What the fuck? O co tu chodzi? Co to jest? To działa w ogóle? What the fuck? Co to jest? Dlaczego ludzie <laughs> wymyślają takie strony? Ej, rozsadza mi to głowę. Czy jak kliknę w kolejne zdjęcie, będzie to samo? Zakładam, że pewnie tak, no ale sprawdźmy. O proszę, zostałem zaskoczony, bo mamy tutaj zmysłowy klub. Mamy tutaj, jaki wiek preferujesz? No powiedzmy, że 26, wiek do, no 27, dajmy dalej. Ile masz lat? Dajmy, że mamy 30. Skąd jesteś? Legnica. Jaka będzie twoja nazwa użytkownika? Marcinek Polska. Myślałem, że coś się wydarzy więcej, ale nie mam zamiaru się, człowieku, rejestrować na zmysłowym klubie, chłopie. Mam co robić z życiem jeszcze. Dobra, kolejny mail i tym razem jest to już taki mail skierowany pode mnie na TikToku. Bo jak możecie zauważyć, mamy tutaj akcję do weryfikacji mojego konta. No i gdy kliknę tutaj, nie mam bladego pojęcia, co się stanie, no ale zobaczmy. Bo ewidentnie jest to scam, przez który można stracić konto. Dlatego klikam i uwaga, wow. I mam tutaj TikTok for Business. Ta strona wygląda nawet legitnie, ale jak patrzę na link, to nie ma szans, że to jest TikTok. W sensie to od razu razi w oczy, razi w oczy. Dajmy swój nickname, napiszmy tutaj obczajam. O, na przykład, zobaczymy. No nie mam takiego konta na TikToku, więc... Aha, jest takie konto na TikToku, what the fuck? Dajmy cokolwiek, zobaczmy, co się wydarzy. I tutaj dajmy pyk, pyk, pyk. Please wait. Okej, teraz powinniśmy im podać kod weryfikacyjny, którego oczywiście nie dostaniemy, bo pisałem tam fejkowe dane. Ale jest to zastanawiające, bo na bank na tą stronę ktoś się nadział. I szczerze wydaje mi się, że mogło tych ludzi być naprawdę dużo. Kolejny mail. I tym razem jest to wiadomość odnośnie współpracy. I mamy tutaj: cześć Włóczka, nazywam się Emma i jestem członkinią zespołu WalkPay, rozwijającej się aplikacji, która pomogła ludziom zachować aktywność i pozostać w kontakcie. Oglądam twoje TikToki, jestem pod ogromnym wrażeniem. Twój styl, kreatywność, bla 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 bla. Chcielibyśmy nawiązać z tą współpracę przy dwóch krótkich filmach, 30 sekund. Byłoby świetnie, okej. Prowizja za polecenie do $500. No powiem wam tak, trochę na tym YouTubie jestem, bo będzie już ponad 10 lat i od razu rzucają się takie maile, że coś tu nie gra. No ale zobaczmy sobie tą aplikację, sprawdźmy, jakie ona ma tutaj opinie. Aha, nie ma tutaj żadnych opinii. A pobrań ma 5000. Ta aplikacja płaci za chodzenie i możecie sobie różne gift karty wymieniać, czyli chodzicie i niby zarabiacie hajs. No ale proszę was. Chcecie, żebym sprawdził taką aplikację?
Możecie napisać. Dziś jest wasz dzień. Może. Piszę do ciebie i wyobrażam sobie, jak to czytasz. Boże święty, dlaczego jest tyle takich wiadomości? Dobra, otwórz dopasowanie, ja chcę to zobaczyć. Trafiliśmy znowu na tą samą stronę. Gorące singielki, <laughs> człowieku. Tragedia, tragedia. Co ja za film nagrywam? Hej, Obczaj Biznes! Nazywam się Donald Jones i reprezentuję Coca-Colę. Dostałem propozycję współpracy z Coca-Colą. Jesteśmy wielkimi fanami twoich treści, twój charakterystyczny głos i lojalni odbiorcy idealnie pasują do naszej marki i chętnie zbadamy potencjalną synergię z tobą. Mam kilka innowacyjnych pomysłów, jak wspólnie zmotywować twoich odbiorców i zwiększyć twój wpływ. Jeśli brzmi dla ciebie to interesująco, daj nam znać, a z przyjemnością omówimy szczegóły. Czekam na twoją Dobra, nie chce mi się nawet, nie? No powiem wam tak, Coca-Cola, człowieku, w taki sposób by do mnie nie napisała. W sensie to nie ma szans, nie ma szans. Chętnie bym odpisał na tego maila i zobaczył, jak ta konwersacja będzie przebiegać, bo być może ktoś by kazał nam coś pobrać, albo gdzieś się zalogować, albo coś. No gdzieś, żeby nasze dane na przykład pozyskać i później coś z nimi zrobić, sprzedać, wiecie, no jakby mamy XXI wiek. W internecie największą walutą są dane. Takie maile właśnie próbują je wyciągnąć. Uwaga, uwaga, bo jest wysoko. Mail od Samsunga. Patrzcie na to zajebiste logo tutaj, człowieku, nie? No jeden w jeden Samsung. Hej, Obczaj Biznes. Mam nadzieję, że ta wiadomość dotrze do ciebie w dobrym zdrowiu. Nazywam się Laura Davis i jestem menadżerką do spraw partnerstw w mediach społecznościowych w firmie Samsung. Natknąłem się na twoje treści i byłam pod ogromnym wrażeniem. Bla, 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 bla. Chcielibyśmy zbadać możliwość współpracy z tobą, aby zaprezentować nasze najnowsze innowacje. W tym najnowsze modele Galaxy S25 Ultra, Galaxy Buds 3 Pro. Naszym celem jest płynne bla, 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 bla. Mega legit, nie? Przecież ma stopkę, tak? Nawet dali numer, tak? Dali numer. Co tam, że Samsung raczej by się komunikował ze mną przez Polskę? Raczej nie pisaliby do mnie z nie wiadomo kąt, bo numer zaczynający się na 8.2 to chyba Chiny? Czy coś takiego? Nie wiem, ale tak czy siak, no próbują, próbują. Kolejny mail. Mamy tutaj Centrum Pomocy. Zaczyna się to hej. Blablabla. No ja takiego konta nigdzie nie mam jak coś. Otrzymaliśmy skargę dotyczącą twojego konta. Zauważyliśmy, że konto zawiera zachowania naruszające nasze prawa. Twoje konto zostanie trwale usunięte w ciągu 24 godzin, ponieważ zawiera treści o charakterze nękającym, które naruszają nasze prawa. Jeśli uważasz, że popełniliśmy błąd na twoim koncie, odpowiedz na tego maila. A, bo nie dodałem. To generalnie ma imitować wiadomość od Mety, czyli od Facebooka. Bo w tytule tego maila mamy alert Meta. Oj, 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 oj. Wy jeszcze nie wiecie, ale ja już widzę tego maila i wiem, że będzie wysoko. Drogi przyjacielu, nawiązałem z tobą kontakt podczas poszukiwań rzetelnej, godnej zaufania i uczciwej osoby, którą mógłbym rozpocząć ten nowy projekt transferu. Nazywam się Akem jakiś tam. Zarządzam kwotą ponad 17 milionów dolarów. Patrz, nawet napisał w nawiasach, co jest? Która stanowiła nadwyżkę zysku wypracowany przez nasz regionalny oddział wschodni w ostatnim kwartale 2024. Kwotę tą starannie ulokowałem na rachunku depozytowym Escrow Call Deposit Account i nie zgłosiłem jej mojej centrali. Jeśli zaakceptujesz moją ofertę, możesz skontaktować się ze mną natychmiast, abym mógł udzielić ci pewnych informacji. Jak mam rozumieć, chłop zabrał z firmy 17 baniek dolarów i pisze do mnie maila do nieznajomej osoby, totalnie randomowej, że hej, możemy porozmawiać, jak chcesz, bo wiesz, transfer, możesz coś z tego dostać. To w ogóle nie brzmi jak scam. W ogóle nie. To nie jest tak, że Akem chce nas oszukać. Powinienem odpisać, bym był bogaty chociaż, tak? <laughs> Jezu, jakie gówno, nie? Pamiętacie mail od Coca-Coli? Teraz mamy od Mirindy. Z tego co widzę, treść jest nieco inna, ale nie chcę mi się tego czytać. Jak macie ochotę, to sobie poczytajcie. Tak czy siak, próbują. Flirtchat.pl. Witaj, Kuwert. A wiecie, o co chodzi z Kuwert? Bo ktoś napisał na klawiaturze i wpisał QWRT. Bo to jest po kolei, nie? <laughs> Czy jesteś gotowy rozpocząć swoją przygodę na flirtchat.com? Po aktywacji konta uzyskasz dostęp do naszej prywatnej sfery członkowskiej. Możesz tam poznać wszystkich naszych aktywnych członków. Aktywuję oczywiście konto. Mamy FlirtChat. Tak to się prezentuje. Nie, no dlaczego? To jest, człowieku, tragedia, nie? Była Coca-Cola, była Mirinda, a teraz jest Duolingo. Ej, czy ktoś naprawdę zrobił konto na Robloxie na mojego maila? Halo? Kto to zrobił? Przyznawać się. Mam tutaj weryfikację adresu e-mail na platformie Roblox. Cześć, dziękuję za podanie adresu e-mail w celu zabezpieczenia konta voice chat, bla bla bla. No dajmy zweryfikuj, co się wydarzy. Ej, ja w tym momencie chyba komuś aktywowałem konto. Sprawdźmy, czy ja mogę sobie przywrócić konto. Wyślij jednorazowy, dobra, wyślij, okej. No wbiłem na maila na telefonie i żaden kod mi nie przyszedł. A szkoda, bo myślałem, że przejmę komuś konto, człowieku, nie? Super Senior! Cześć, dziękuję ci za zapisanie się do naszego newslettera Super Senior, aby aktywować subskrypcję. Ej, dobra, ja tego nie będę klikał, bo wydaje mi się, że jak w to kliknę, to mogę aktywować newslettera na mojego biznesowego maila. Do spamowania macie tego maila, który wyświetla wam się teraz na ekranie, macie go również w opisie. Tam możecie robić wszystko. I już niedługo zrobimy wielki przegląd. Coś czuję, że będzie wysoko, nie? Ej, ile tych maili od TikToka? Czy wy to widzicie? TikTok Blue Tick Verification. Okej. Chcę mieć weryfikację na TikToku, dlatego to kliknę, ale o, jaka szkoda. Strona niestety nie działa. Kolejna wiadomość jest też współpracą, ale tutaj macie ciekawostkę ode mnie, bo takich maili, może nie dziennie, ale w tygodniu dostaję kilkadziesiąt. I one zawsze trafiają do folderu spam. I są to maile, w których mamy przeróżne propozycje współpracy, ale zawsze treść tą samą, tylko ze zmienioną stawką w dolarach, nie? I tutaj na przykład mamy jeden film na TikToku za prawie $400 za reklamy platformy Aria, coś tam, AI, coś tam. I żeby nie być gołosłownym, to patrzcie, mamy kolejny taki sam mail, w tym, że stawkę mamy teraz $78, a firma to Storm NCP. Rozsiądźcie się dobrze, bo mamy kolejną rakietę. Pragnę poinformować, że został pan wymieniony jako prawowity spadkobierca, beneficjent do łącznej kwoty ponad 12 milionów euro. Wysłaliśmy do ciebie standardową wiadomość e-mail, ale nie otrzymaliśmy od ciebie odpowiedzi. Uprzejmie prosimy o potwierdzenie odbioru tej wiadomości, abyśmy mogli przetworzyć twój wniosek o dziedziczenie. Ja nawet... Nie...
Nie wiem, co wam powiedzieć, no. Oho, mamy kolejną propozycję i tym razem jest to propozycja do kupywania wyświetleń. No ja nigdy czegoś takiego nie robiłem, bo po prostu wiecie, work, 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 ale jakby ktoś chciał, to przyszła do mnie taka oferta o treści. Hej kolego, właśnie obejrzałem twój film i chciałem ci tylko krótko opowiedzieć o naszej usłudze. Wyświetlenia na YouTubie $2 za 1000 wyświetleń, 1000 lajków za $4, subskrypcje $40 za 1000, 1000 komentarzy $50, no i 1000 udostępnień $4. I nawet jest tutaj propozycja, żeby chłop mi zrobił 100 wyświetleń <laughs> dla testu, człowieku, rozumiesz? Oh. Nie wiem, kto jest gorszy. Czy ludzie, którzy to robią, czy ludzie, którzy to kupują? Bo to jest już, człowieku, nawet nie oszukiwanie widzów, tylko samego siebie, chłopie. Może jestem spaczony, bo stara szkoła YouTube'a, dinozaur, wiecie, o co chodzi, no ale mega słabo, nie? Była Coca-Cola, była Mirinda, było Duolingo, a teraz mamy Pepper, czyli taki napój. Nie wiem, w jakim to języku, ale nie chce mi się tego czytać, bo to pewnie bardzo podobna treść do tamtych wszystkich, co wcześniej wam pokazywałem. Kolejny mailik i <laughs> tutaj też jest dosyć śmieszne, bo mamy drogi X Diables. Jak coś, jestem Marcin z kanału Obczajam. Nie Diables. To już nam pokazuje, że albo bot, albo wiadomość masowa, nie? Nazywam się, jestem menadżerką, coś tam, coś tam, wyślemy ci nasze T8 i Bank 2 za darmo. Co to jest w ogóle? Zobaczmy. Okej. Jakieś słuchaweczki? Nie, dzięki, nie chcę słuchawek. Proszę państwa, kolejny mail mamy od YouTube'a. I tak on się prezentuje, że YouTube udostępnił ci prywatny film na YouTubie. Nowe zasady studia i kontrola dostępu. No musimy kliknąć. Kliknijmy, co to będzie? Ten film jest już niedostępny, ponieważ powiązane z nim konto YouTube zostało usunięte. No wątpię, żeby YouTube usunął swoje konto na YouTubie. Nie będę już wymieniał tych wszystkich napoi, co do mnie napisały, ale tym razem mamy maila od Mountain Dew. 100% legit. Przecież jest napisane z op.pl. Na pewno Mountain Dew by z takiego maila pisało, nie? O! Teraz mamy nawet Starbucksa, człowieku. Oreo. Świetnie, ty. Ja powinienem to wszystko brać, już bym sobie chaty kupił. O! Teraz na przykład Logitech. Taką współpracą bym nie pogardził. Czy chcieliście kiedyś odkurzać Dysona? No ja na przykład mógłbym mieć. A tak się składa, że też do mnie napisali o współpracę. Dajcie znak, czy brać, czy nie? O, teraz Pringlesy, człowieku! Rozwala mnie to, jaką dużą kreatywnością ci ludzie operują, bo wszystko jest może okej w tym mailu na pierwszy rzut oka, ale gdy spojrzysz na maila, z którego to zostało wysłane, onet.pl, zaczyna coś tutaj śmierdzieć, nie? A żeby osłodzić sobie życie, mamy teraz współpracę o Toblerone, czyli tej czekolady, takiej, wiecie, piramidce. Nie wiem, czy to jest najmocniejsza wiadomość w tym filmie, ale wydaje mi się, że może być. Mamy tutaj maila od Google'a, który na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę mega legitnie. I treść tej wiadomości mówi tutaj o AdSensie. I jako youtuber, no przeczytałbym taką wiadomość, ale co więcej, do tego maila, który jest taki dosyć typowy, mamy dołączony plik. Jak możecie zauważyć, ten plik możemy sobie otworzyć. Jednak nie możemy sobie go otworzyć. A czy jak ja go pobiorę? Patrzcie, mamy. Ty, ciekawe to jest, nie? Że coś takiego dostałem. A jeszcze bardziej ciekawsze jest to, że to przyszło na obczajwirusy@gmail.com, gdzie tam nie ma podpiętego AdSense'a, tam w zasadzie nic nie ma podpiętego. To jest tylko mail do waszych wirusów. Taką właśnie wiadomość tam dostałem. Śmiało można powiedzieć, że to jest albo spam, albo rzeczywiście ten plik może być tak zrobiony, że w jakiś sposób wykradnie nam dane. Ale nie chcę mówić, że w 100%. To są tylko moje domysły. No i ostatni mail w dzisiejszym filmie. Ktoś postanowił zrobić sobie konto na moim mailu na I mamy tutaj kod aktywacyjny tego konta, więc mordo, jeżeli to jesteś ty i chcesz nadal sobie aktywować to konto, to masz właśnie kod na ekranie. Możesz aktywować to konto, zezwalam. W ten sposób sprawdziliśmy 80 maili z folderu spam z moich trzech kont. Były ciekawe, mniej ciekawe, no ale jak sami widzicie, w większości były to skamy, które mogą prowadzić do różnych przykrych sytuacji. Dlatego ja nie polecam wam, żebyście w ogóle te wiadomości otwierali. Dobrze, że teraz większość tych skrzynek pocztowych ma jakieś zabezpieczenia, typu, że wykrywa phishing i inne tego typu rzeczy. Jeżeli chcecie drugą część, w której sprawdzam folder spamu, ale tym razem od was, to wysyłajcie wiadomości na maila, którego widzicie na ekranie.